W intencji poległych i pomordowanych żołnierzy wyklętych oraz za ich rodziny modlono się 1 marca w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Bielsku Białej. Wcześniej ulicami miasta około 2000 osób przeszło w marszu upamiętniającym Narodowy Dzień Pamięci o żołnierzach wyklętych. W przemarszu udział wzięli przedstawiciele parlamentu, wojsko, środowiska kombatanckie, górale ze Związku Podhalan oraz kibice. Idąc ulicami Bielska Białej uczestnicy uroczystości składali kwiaty i zapalali znicze pod tablicami upamiętniającymi pomordowanych polskich patriotów przy budynkach będącymi dawniej siedzibami Urzędu Bezpieczeństwa w Bielsku i Białej. Bielscy komandosi zaciągali w tych miejscach warty. Liturgii w kościele przewodniczył ksiądz prałat Stanisław Wawrzyńczyk z parafii w Aleksandrowicach. Ksiądz prałat Krzysztof Ryszka, proboszcz bielskiej parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa, przypomniał w homilii, że w Bielsku Białej żyli ludzie, którzy cierpieli nie tylko z rąk okupanta niemieckiego, ale i sowieckiego. Zwrócił uwagę, że główną winą tych ludzi było to, że miłowali ojczyznę inną niż tę, którą postanowili wyrzeźbić komuniści ZSRR i Polski. Duchowny przypomniał, że żołnierze wyklęci zostali wychowani na etosie powstania styczniowego, który zakładał, że po zdradzie Boga największa jest zdrada ojczyzny. Kapłan zaapelował o wysiłek moralny i intelektualny oraz by budować coś dobrego i trwałego, by być mocnym mocą ducha. Ksiądz wskazał też serce Jezusa jako źródło i drogę do duchowej wielkości. Serce Jezusa, ucieczko nasza, zlituj się, zlituj nad ludem swym, modlił się kapłan słowami pieśni.